Siemano, ja jestem Przemek, a za mną jest czterech uczestników, którzy będą dzisiaj walczyć o tysiąc złotych. Materiał powstał we współpracy z Epic Games oraz Fortnite i uczestnicy będą mieli pięć konkurencji. Kto ostatni przetrwa, wygrywa tysiaka. Okej, słuchajcie, zaczynamy. Ja teraz zaczynam uciekać i po dziesięciu sekundach zaczynacie mnie gonić. Pamiętajcie, zabić możecie mnie tylko i wyłącznie kilofem i dawać mi taki damage. Dobra, uwaga, odliczamy, odliczaj, Krzysiu.
Jak ja mam go znaleźć, jak nie ma mapy?
cztery, trzy, dwa, jeden,
Lecimy!
Lecą, lecą!
Ej, zgubiłem go.
Bo tutaj jest, tutaj jest! W drugą mańkę, źle idziecie!
I ja nie mogę się bronić, pamiętajcie, nic nie mogę zrobić.
Chce ktoś wsiąść do mnie do auta?
Ale skrzynka!
Ty, co to jest? Patrz, co mam! Tego się w Fortnite nie spodziewałem.
Daj jakąś wskazówkę, Przemek, co ja będę po tej mapie jeździć cały czas za tobą?
Na środku mapki.
Co ty gadasz? I powiem ci, że cię widzę.
Serio?
Ej, Michu, ogólnie ja nie będę strzelał w ciebie, ale ja boję się aut, wiesz? Będę musiał z R P G zabić auto, jak jakieś zobaczę.
Przestań, ale ty mnie nie widzisz.
Poczekaj, aż cię zobaczę.
Jest! O P! Macie przerąbane. Ej, nie, czemu mi to zrobiłeś?
To ja w ciebie wjechałam?
Dobra, to ty możesz.
Ja niechcący nie wjechałam.
Ty możesz. Ej, Przemo!
Masz go? Masz go?
Co? Jest ktoś koło mnie? Travis Scott ucieka.
O, siema.
Ej, nie można tak!
Kto tak powiedział?
A bo w sumie to mnie nie uderzasz.
No tak.
Dobra, ktoś koło mnie motocyklem jest. Kto to jest?
Ja, nara. Jezu, ale gównianie się bije z kilofa na motorze, nie? Nie!
Ej, ale nikt nie jest w stanie mnie w ogóle dobić, patrzcie, nikt.
No jak? Ode mnie zostałeś z pięć hitów już.
Ej, teraz dostałem. O kurde! Dobra, cały armor mam zdykowany.
Dobry ludzie!
Ej!
Hesiczek, nie! Freeze! Freeze mnie zabił!
Nie, to była jakaś bomba!
Nie użyłem żadnej bomby.
Mnie zabił Hesiczek, czyli Freeze.
Czyli ja wyrzucam teraz jedną osobę, tak?
Ty wyrzucasz jedną osobę.
No to kury, fajnie się grało.
Za tego młota!
Za dobry byłeś.
Słuchajcie, to ważne. To, że teraz odpadłeś, nie oznacza, że nie będziesz mógł wrócić do gry.
Ja chcę wrócić bardzo, bo...
Oglądajcie dalej i kury być może, że wróci do gry. Kochani, w Fortnite mamy sporo nowości, czyli między innymi inna mapa i biomy. Mamy teren nawiązujący do rycerstwa, średniowiecza oraz zamków, klasyczny z bujnymi lasami i zielonymi łąkami oraz o tematyce lodowej. Mamy także udoskonaloną grafikę dzięki silnikowi Unreal Engine pięć jeden. No i dodatkowe mobilności, czyli motory crossowe oraz szybsze przeskakiwanie przez przeszkody w stylu parkura. No i słuchajcie, w trybie kreatywnym pojawiło się pięć nowych map nawiązujących właśnie do Geralta, do tematyki rycerskiej. Bardzo fajne mapki ogólnie. W tej konkurencji uczestnicy muszą przedostać się do tego zamku. Osoba z najgorszym czasem odpada. Start!
A!
I lecimy, proszę bardzo.
O!
Ej, biegnie pierwszy tam ktoś.
Ty, mi się podoba.
Gdzie tu się idzie?
Lina, bo to lina, po linie musi.
Ale król!
Dawaj, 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 dawaj.
A! Dobra!
Skacz, Michu, szybko!
Jak skacz?
O, dobrze, Kasia, no i powolutku.
O nie!
No ja idę powoli, bo ja spadnę.
Jak biegniecie i kon...
Ja pierdzielę, to jest trudne fest!
Mi to przeszkadza, że Karol tu jest, bo on mnie stresuje. Jest! Nie, i gdzie, jak teraz?
Jo.
Dogonisz ich.
Nie.
Nie dogonię ich.
Shift mode.
O, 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 o nie, no nie, no Kasia!
Można, można, można.
No co, no przecież już dobrze.
Dobra. Ej, dobra, ona ich wygania.
No słuchajcie, minęły już dwie minuty.
Nara!
Jest, ej, Karol pierwszy, kurde no! Tutaj.
Lecę, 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 lecę.
Ale Kasia teraz, o! Michu, dawaj szybko, ej, on jest bardzo podobnie. No Kasia ewidentnie tutaj troszkę y, może jest dalej, ale to też, wiesz, nic nie znaczy jeszcze.
Cicho, dobrze jest.
Kurde, że muszą się wspiąć. A czemu nie można? Ja tak sobie...
No czemu tam nie złapałeś się, ty gnojku mały?
Karol jest coraz bliżej, blisko.
Czekaj.
On nie może wygrać.
Karol wygrał.
<laughs>
Ewidentnie. Dawaj teraz speedrun.
No to tak.
Co speedrun?
I jestem, nie?
Czas stop dla Micha.
Ej, wcale nie byłam taka najgorsza.
Kasia. Ale okazała się niestety ostatnia, czyli odpadasz. Ale kochani, jaka jest następna konkurencja? Runda trzecia. I w tej rundzie Kasia oraz Kury będą rywalizować ze sobą o powrót do żywych.
O nie!
Także w tej rundzie gracie tylko wy. Ta osoba z was, która zada więcej obrażeń statkowi, w ciągu pięciu minut wygrywa powrót do żywych.
Ja nie wiem, co mam zrobić.
Ale poczekaj, bo o, dobra. E, nie przeginaj.
Ja go nie trafiam. Czemu on jest tyłem?
Pamiętaj też, że możesz na przykład skoczyć i wtedy uderzyć. Wtedy masz jakiś tam atak w powietrzu, nie?
Chłopie, ja nie wiem, co to, jak to się robi.
Zimna mgła, trzymaj się ognia.
No tu, tu, walcz!
Ej, bo ja się teraz czuję w ogóle jak w jakiś R P G. Dlatego kocham Fortnite.
Bicie statku okazało się bardzo trudne, a Kasia właśnie umiera.
Umrę. Umrę. Umrę, no.
Ja też umieram.
To już... Ej, Ka...
Umarłam.
Dedli naraz, nie! Kasia dedła.
Nie, no ja mam dość.
Ale Geralt miał takie, że potrafił robić taki młynek.
Walcząc z tym mieczem, walczysz tak jak Geralt z Rivii. Oj, ale tutaj powiem wam szczerze, że statek Kurego jak najbardziej jest dużo, dużo bardziej zmę- zmęczony niż Kasi.
Ale to faktycznie jest jak jakiś taki R P G teraz.
Tak, tak.
Koniec czasu!
Nie.
Koniec czasu. Dobra, poczekajcie, sprawdźmy, jaki wynik ma Kury.
trzy tysiące pięćdziesiąt pięć na pięć.
Okej, Kasia ma cztery tysiące dziesięć, czyli więcej damage'u zadał Kury dla tego statku, więc niestety Kasia, dziękuję za rozgrywkę.
Oj, Kasia.
I właśnie takie bardzo fajne są te nowe tryby w Fortnite, które mogą urozmaicić nam troszeczkę rozgrywkę, nie tylko to budowanie i skakanie.
Bardzo fajne.
Jeśli masz wykupiony Battle Pass w Fortnite, możesz teraz odblokować strój Geralta z Rivii. Jest też specjalna strona internetowa oraz specjalne zadania, których wykonywanie pozwoli ci odblokować dodatki kosmetyczne nawiązujące właśnie do Geralta. A więcej informacji znajdziesz na stronie fortnite kropka com. Runda czwarta. Kochani, musicie bezpiecznie przeprowadzić błazna do takiego jednego miejsca, do schodów. Was <laughs> lecymy, a ten, kto z was zrobi to jako ostatni, niestety przegrywa.
Dobra, to chodź, to chodź.
No i później już wielki finał!
Idzie czy nie idzie? Chodź!
Ale on nie idzie, ten mój.
Za tobą, ty musisz go prowadzić jakby.
Chodź!
A gdzie mam iść?
Ej, ja ginę zaraz, co jest?
Wow! Wow!
E, kury ewidentnie tutaj najlepsze robi ataki, z- no.
Kombosy.
Michu tak ani razu nie zrobił.
Ale ja skaczę, co ty...
Szkurde!
Tu musisz skoczyć i wtedy bang.
Aha, aha.
Wtedy bang.
O, padłem. <laughs> Ja już mam ten, pierwszy.
Czego się nie... Spacja mi nie działa.
A, a
Łuk! Łuk! O Jezu, ale misuje. A mi się błazen zbugował, co za błazen.
tak? Słuchajcie, wasza gra trwa już sześć minut.
A ile mamy czasu?
Osoba, która dojdzie na samym końcu jako ostatnia z najgorszym czasem, odpada.
Na pewno nie będę to ja. Wiecie czemu? Bo już zaraz wygrywam!
Kury jest najgorzej aktualnie, ale też ta różnica to jest maksymalnie minutka. O, błazen! Wiecie, jak wygląda błazen z Fortnite'a?
O.
<laughs> Kurwa, dobrze.
Chodź, chodź, chodź! Nie, ja jestem w łaźni, stary, jestem w łaźni.
I... Ej, jesteście w ogóle w jednym miejscu, nie? Totalnie. No, Karol i Michu, jesteście w jednym miejscu, jesteście na równym poziomie.
Gracze Fortnite. Chodź!
Proszę zejść na dół. Ej, dobra.
Chodź, błaźni.
Pierwsze schody są! Jestem.
Drugi schody, no nie!
No i proszę bardzo, Karol doprowadził błazna jako pierwszy do schodów, a Michu
Jest błazen na schodach.
Michu, ale byłem blisko fest, no.
jako drugi.
A ja zlamiłem.
Niestety, także dziękuję bardzo za rozgrywkę, a my teraz przechodzimy do wielkiego finału, czyli walki jeden na jeden Michu versus Karol.
Dziękuję.
Czyli gramy do trzech żyć, słuchajcie.
Powiem wam, że się telepie.
Ze stresu?
Stresuję się, no, ale, ale to jest taki stres, że on mnie motywuje, żeby właśnie zarąbać, nie? Disrespect.
<laughs>
<laughs>
Mam, mam high ground, stary, mam high ground.
Soj, soj, patrz, soj.
Limit czasu musimy zrobić.
O! On ładuje ulta.
Yy, miecz jest naładowany. Karol naładował miecz.
No i zmarnował ulta całego.
Zmarnował. Ej, dobra! Ty! Mega wyrównana walka! Nie!
Nie!
Wygrał Karol.
I co teraz?
Okej, czyli jeden punkt jest już na koncie Karola. No i zobaczymy, co wydarzy się teraz.
Oj, oj, oj.
Teraz, teraz, Michu!
O! Kurde!
Ej, dawaj, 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 no! No i koniec. Nie ma Karola. Nie, no chłopie.
Nie, dwa zero. Ale on jest gracz. Ile on ma tego życia?
Ale w ogóle mega miał mało życia.
Dobry jest.
Okej, ostatnia runda. Jeśli teraz Karol zlikwiduje Micha, no to Michałowi podziękujemy.
Ja już do grobu się składam, patrz.
Lecymy. Skacz, coś no kurde, no stary, normalnie.
Ale dobra, dobra.
Wiesz, że mu w ogóle nie zabiera pół życia. Ej, teraz pięć życia.
Dobra, dobra, dobra.
Dawaj, dawaj, no weź tam coś się broń, coś tutaj, tego. Dawaj, dawaj, no ej, macie porówno życia.
Aj, trzy zero!
O je.
Jest! Jest! trzy zero, Miko! trzy zero!
No to wyszedłeś na zero.
Ewidentnie, ewidentnie należy się ten tysiąc, za który będziesz mógł kupić sobie swój nowy monitor.
Karol, O B S-a trzeba wyłączyć jakoś.
Ej, bez kitu, O B S nagrywa! Niestety już nie wyłączymy O B S-a na tym monitorze. A ja wam bardzo serdecznie dziękuję za oglądanie tego odcinka. No i trzymajcie się, pa!